Rok Kolbiański w naszej duchowości i w duszpasterstwie franciszkańskim przebiega pod hasłem Nie gaście ducha ojca Maksymiliana. Są to słowa, które są właściwie parafrazą wezwania, jakie skierował tutaj w siedemdziesiątym drugim roku kardynał Stefan Wyszyński, prymas Polski, wzywając do tego, aby to wszystko, co założył tutaj na ziemi niepokalanowskiej ojciec Maksymilian, nie wygasło, ale wręcz przeciwnie, rozwijało się dla większej Bożej chwały. Podstawowym takim działaniem świętego Maksymiliana była modlitwa i ewangelizacja przez media. W ten rok świętego Maksymiliana również włączył się Senat Rzeczypospolitej Polskiej, przejęty także tym, co dzieje się obecnie w Polsce, aby większą uwagę mediów zwrócić na dzieło ewangelizacji. Dla współczesnego człowieka takim podstawowym nośnikiem ewangelizacji jest już nie tyle ambona Kościoła, ile właśnie współczesne media, z których człowiek może dowiedzieć się o wielu sprawach, ale między innymi także o dobrej nowinie. Na początku czerwca będziemy w Niepokalanowie przeżywać kolejny dwudziesty szósty Międzynarodowy Katolicki Festiwal Filmów i Multimediów. Zapraszam na ten festiwal, a jednocześnie zachęcam wszystkich tych, którzy mają zdolności dziennikarskie do tworzenia filmów i innych materiałów dziennikarskich służących i wpisujących się w to wielkie dzieło ewangelizacji. Tutaj one będą prezentowane. Dzięki temu festiwalowi będą mogły dalej pójść w media, w świat, nie tylko właściwie na przestrzeni naszej ojczyzny, ale także innych, innych państw, całego właściwie świata. Będą nagradzane, ale to, co najbardziej istotne, dostrzeżemy ich wartość, odkryjemy ich wartość i będziemy mogli je podać współczesnemu człowiekowi. Dlatego zachęcam do zainteresowania się naszym festiwalem i oczywiście do tego twórczego, medialnego włączenia się w przeżywanie roku świętego Maksymiliana. Jeszcze raz zachęcam wszystkich przejętych osobą świętego Maksymiliana do tego, aby przyjechać tutaj do Niepokalanowa, uczestniczyć w tym kolejnym festiwalu, a również, jeżeli będzie to możliwe, nadesłać swoją pracę, by mogła być ona tutaj nagrodzona i wpisywała się w cały ten dorobek ewangelizacji przez media.